Cześć, tu Marta, mamy marzec. Dzisiaj chciałam się z Wami spotkać, opowiedzieć o tym, jakie prace planuję w tym miesiącu. Bardzo intensywny miesiąc, chyba najintensywniejszy w roku. Pełna lista zadań do wykonania. Zapraszam. Zaczniemy od czegoś, co nie jest pracą, ale chciałam Wam pokazać, że krokusy wychodzą, wychodzi pikuik, wychodzą fioletowe, także pierwsze znaki wiosny już są. A jak są pierwsze znaki wiosny, to znaczy, że należy ruszyć do ogrodu. Ale zobaczcie, my ruszyliśmy do ogrodu w tym roku, w lutym, bo mieliśmy fantastyczną pogodę i bardzo dużo prac już jest wykonanych. Ale dla tych z nas, którzy jeszcze w ogrodach nie byli, można zrobić też wszystko to, o czym mówiłam ostatnio w lutym i co już na kanale widzieliście, czyli przycinanie, sprzątanie. Ale zacznijmy sobie tak po kolei. Gdyby ktoś dopiero startował, od czego zacząć? Numer 1 na mojej liście to pozycja ryjówki, ja ją nazywam, czyli przechodzę przez wszystkie rabaty i sprzątam. Sprzątam opadłe liście, sprzątam połamane pędy, kwiaty hortensji, co tam jest, czego tam nie ma na tych rabatach, słuchajcie, więc wszystko najpierw sobie sprzątam. I jak przechodzę, to od razu wycinam stare, zeschnięte pędy bylin. To ja mam tych bylin bardzo dużo. Bardzo często, kiedy sobie idę przez rabatę i wiem, że coś, co na tej rabacie mogę teraz przyciąć, to od razu przycinam. Przycinam i sprzątam, przycinam i sprzątam, żeby przesuwać się. Mam takie kwadraty pokończone i potem mam taką ogromną satysfakcję, że jakiś kawałek ogrodu został skończony. I przesuwam się coraz dalej i coraz dalej, i coraz dalej. Natomiast zostawiam te rośliny, które są wrażliwe. U mnie to tak naprawdę jest lawenda i stipa, może perowskia. Je zostawiam sobie na później. Perowskią będę ciąć już w marcu, a z lawendą i stypą zostawiam je do końca miesiąca. Punkt numer 2 to cięcie. O nie przychodzi ogromna ilość pytań, czy to mogę ciąć, czy tego mogę nie ciąć, więc teraz powiedzmy sobie o cięciu. Od czego zacząć, a z czym poczekać. Chodźmy. Dzisiaj to bym o wszystkim chciała poopowiadać już o grządkach, ale dobra, o cięciu zacznijmy. Od czego zaczynam? Zaczynam cięcie tak naprawdę od moich hortensji, czyli najpierw tnę Anabel, tnę bukietowe, potem biorę się za takie, co najbardziej śmiecą, czyli za trawy odporne, czyli tnę miskanty, Będę ciąć wszystkie trawy takie odporne. Tak naprawdę zostawiam sobie tylko stipę na później. Wydaje mi się, że teraz już spokojnie możecie ciąć wszystko oprócz stipy. Poczekajcie z nią nawet do końca miesiąca, bo ona bardzo szybko po cięciu rusza i jak przyjdzie przymrozek, to czasami potrafi jej te świeżuteńkie młode pędy zmrozić. A pozostałe trawy, w szczególności jeżeli macie starsze, to już spokojnie można ciachać. Kolejna roślina do cięcia u mnie to powojniki. Już nagrałam dla Was wideo, w którym możecie zobaczyć, jak powojniki tnę. I mówię też o tym, jak ciąć powojniki, jeżeli nie wiecie, jaką macie odmianę. Także tutaj to wideo Wam podlinkuję. To jest kolejna roślina. Jeszcze to, co cięłam już w lutym i też można przyciąć bardzo wcześnie, to są wszelkiego rodzaju drzewa owocowe, takie jak jabłonie, ale nie tniemy czereśni, nie tniemy też wiśni ozdobnych. Z tymi roślinami czekamy na cięcie po tym, jak one już skończą swoje owocowanie, także czy skończą kwitnienie w przypadku wiśni ozdobnych. Natomiast jabłonki spokojnie, wszelkiego rodzaju krzewy owocowe także teraz możemy ciąć. Następnie ja przechodzę do róż i tutaj zawsze są ogromne emocje związane z cięciem róż. Przyznam się Wam szczerze, że robiłam testy już tak, bo często było tak, nie tylko róże wtedy, kiedy kwitną forsycje, ale słuchajcie, forsycje już kwitną w wielu miejscach w kraju, więc teoretycznie jak najbardziej jest to dla tych, którzy wyznają tę zasadę forsycjową, to już jest czas na cięcie róż. Natomiast ja róże cięłam w całej swojej historii ogrodu i w lutym, i w marcu, i w kwietniu. Bardzo są podobne efekty. Tnąc bardzo wcześnie liczymy się z ryzykiem przymrozków, że część pędów nam może, gdyby przyszedł jakiś ostry mróz, przymrozić. Z kolei tnąc późno troszeczkę możemy opóźnić kwitnienie. Nie ma to moim zdaniem aż tak ogromnego znaczenia, jak często się do tego przykłada taką, wiecie, wagę. Dlatego ja tak naprawdę jak idę po jakiejś rabacie, to tnę i część róż jest przycięta w lutym, a część jest przycięta nawet na koniec marca i na początku kwietnia. I mam równie pozytywne doświadczenia z tym związane. Także ja tak jakoś się nie emocjonuję tymi terminami. Jak ktoś mówi, że tnie później czy wcześniej, no mam takie super. Każdy powinien robić tak, jak mu najbardziej pasuje. Wydaje mi się, że nie ma jakiejś takiej jednej totalnie żelaznej zasady, która zawsze fantastycznie działa. Tak a propos cięcia róży, tutaj mamy różę Jasmina. Przepiękna róża, różowa, bardzo dużo kwiatów. Jak możecie zobaczyć, ja tutaj mam pędy powyginane. One są, zobaczcie, takie nawet U zrobione, ale im bardziej pędy róż pnących będziecie prowadzić poziomo, tym będziecie mieć więcej kwiatów, bo z tego głównego pędu, który jest jak najbardziej poziomo prowadzony, czy chociaż przegięty pod kątem 45 stopni, prawie każde oczko będzie nam wybijało nowym pędem i ten nowy boczny pęd będzie kwitł. Także to jest sposób na dużą ilość kwiatów. No i z tymi różami tak właśnie robię, że powolutku sobie tnę. Tak jak przechodzę, tutaj mam jeszcze rabatę do wysprzątania, tam już mam kolejną różę przyciętą. I słuchajcie, z cięciem róż ja nagram w tym roku dla Was całe wideo, ale też robię testy, różnie je tnę, mocno, słabo, wycinam dużo pędów, zostawiam trochę pędów. Nie jest tak, że jest jedna słuszna metoda, w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, w jakim stanie jest róża po zimie.
Zrobię całe wideo, bo naprawdę mam dużo przemyśleń na ten temat, którym się chciałam z Wami podzielić. Kolejne działanie, które będę wykonywać, to cięcie żywopłotów, ale w tym roku nie będę robić tego sama, bo udało mi się znaleźć ekipę, która zrobi. Mamy bardzo wysokie żywopłoty i <laughs> nasza drabina jest niewystarczająca. Więc w tym roku, słuchajcie, ktoś przyjdzie i zrobi to za mnie i wyczyści wszystkie tuje w środku. Jestem tak szczęśliwa z tego powodu, że nie będziemy musieli robić tego sami. Jest to jedna z najgorszych prac, których po prostu nie znoszę. Kolejna praca, którą mam plan wykonać, to oczywiście wiosenna pielęgnacja trawnika. Kiedy ją wykonać? Bo to jest dużo pytań, czy już można. Słuchajcie, można wtedy, kiedy trawnik jest suchy i ja tak naprawdę czekam na ten moment. Nie patrzę, patrzę na temperatury, jakie są, co będzie, ale głównie chodzi mi o to, żeby trawnik nie był mokry. W bardzo wielu rejonach Polski w tym roku lało. Jak widzę czasami w relacjach na Instagramie u niektórych, to po prostu chodzicie w kaloszach i są kałuże na trawniku. To nie jest czas na wertykulację. Ale jeżeli wejdziecie z grabkami, zobaczycie, że z trawnika wyczesuje Wam się dużo suchego filcu, czy z takich właśnie suchych źdźbeł trawy bez najmniejszego problemu, to to jest czas na to, żeby wertykulację zrobić. Czy zrobicie ją na początku marca, czy zrobicie ją w połowie kwietnia, macie tak ten przestrzał, znaczy ten taki czas na to, żeby to zrobić. Nie jest tak, że jakiś tam dzień konkretny musi być. To ma być taki dzień, kiedy jest sucho i będziecie w stanie wyczesać cały ten suchy filc. Oczywiście o tym zrobimy osobne wideo, krok po kroku, jak robię kanciki, jak wyczesuję, jak nawożę. Osobne wideo będzie w tym roku naprawdę konkretne. Kiedy skończę pielęgnację trawnika, wszystko przytnę i wszystko wyczyszczę, wtedy nadejdzie czas na nawożenie i na ściółkowanie. Czekam z nawożeniem do momentu, kiedy ziemia się ogrzeje, bo nawóz rzucony na taką zimną ziemię, która jest jeszcze, wiecie, taka nieogrzana, on bardzo często może nam zejść zbyt nisko i rośliny tak z niego nie skorzystają. Bardzo często jak były chłodne zimy, to często widzieliśmy niedobory na roślinach, one miały problemy z pobieraniem składników odżywczych, dlatego nie ma co się śpieszyć z tym nawozem i sypać go zbyt szybko. Czekam nawet czasami do połowy czy końca marca, żeby go rozsypać, także też nie stresujcie się, że trzeba to zrobić wyjątkowo szybko. Oczywiście jeżeli używacie nawozów takich długo rozkładających się, otoczkowanych, to one spokojnie mogą sobie leżeć. Natomiast te takie szybko rozpuszczające się lepiej jest wyłożyć wtedy, kiedy ziemia jest właśnie już bardziej ogrzana. Tutaj możecie zobaczyć po żwirku, że już część została wymyta, a część jeszcze nie. W tym roku była taka ilość liści. Nie wiem, jak to się stało, ale ja zawsze jesienią sprzątam wszystko ze ścieżek, mam większość rabat, jednak część tych liści jest usunięta, a w tym roku byliśmy za granicą, potem był mróz, a potem spadł śnieg i wszystkie liście zostały. To jak żwirek jest w tym roku brudny i zielony, jeszcze było cały czas wilgotno, to taki jeszcze nigdy nie był. Więc wszystkie moje ścieżki myję myjką ciśnieniową, bo to często pytacie, jak to jest, że one są takie białe. No są myte po prostu parę razy w roku. Przechodzę z myjką ciśnieniową, wiecie, tak po prostu <laughs> przechodzę i potem są z powrotem białe. To samo z rabatami. No powoli tak sprzątam i sprzątam, to już wygląda coraz lepiej i już jest prawie wszystko gotowe do tego, żeby kompost na rabaty wykładać. Jak już będzie kompost, wszystko będzie wymyte, to będzie pięknie, ale jeszcze pójdziemy, słuchajcie, do szklarni, bo w szklarni oczywiście czas wysiewów nadchodzi.
Tutaj zeszło mi się cały dzień, słuchajcie, myłam szklarnię, po prostu tak, ja bardzo często pytacie, czym szklarnię myję. Najpierw przejeżdżam wszystko myjką ciśnieniową, potem biorę sobie wiaderko z płynem do mycia naczyń i z octem, ale można to też zrobić mydłem ogrodniczym, mydłem potasowym i szoruję każdą szybkę z osobna, żeby zmyć tę całą zieleń. Ta zima była tak wilgotna, że wszystko jest pozieleniałe, ale udało mi się ją w miarę wyszorować. Też z zewnątrz nie myję jej jakoś zbyt intensywnie, bo będzie potem opad pyłków z brzozy i z sosny i wszystko będzie żółte. Także i tak będzie jeszcze mycie przed wiosennym sadzeniem pomidorów, ale szklarnia jest gotowa, półki rozstawione, można wysiewać. Wysiewy w tym roku zaczynam dokładnie z początkiem marca, tak chciałam zrobić w tym roku, w zeszłym robiłam je trochę wcześniej, też można, ale wiem, ile biegałam z tymi wszystkimi rozsadami i w tym roku stwierdziłam, że po prostu będą tutaj wszystkie paletki, niech sobie to wszystko wschodzi. Dołożę tutaj parę mat podgrzewających i co będzie wschodziło w swoim czasie. Mają być w miarę ciepłe dni, także myślę, że jeżeli będzie słońce, powinno się to podgrzać wystarczająco. Nie chcę mieć za dużo tych rozstawionych paletek w domu, bo to po prostu nawet mnie już zaczęło wkurzać. Także zaczynam wysiewy przede wszystkim roślin takich do jedzenia, czyli będę siać sałaty, będę siać groch, szpinak, jarmuże, wszystko to, co pokazywałam Wam w zeszłym roku, ale też na pewno takie wideo o wysiewach zrobimy i kwiaty jednoroczne. Przede wszystkim będę siać lewkonię, lwie paszcze, jeszcze więcej groszków pachnących. Wszystkie te jednoroczne odporne na przymrozki teraz będę wysiewać, a potem dopiero w kwietniu te, które są mniej odporne, takie jak na przykład cynie. Także o tym kolejne wideo zrobimy, już tu rozstawimy stół i będę Wam pokazywać, jak wysiewam i opowiem trochę o moich doświadczeniach, co mi się jak sprawdzało w poprzednich latach. No dobra, to do wysiewów wrócimy sobie w wideo prawdopodobnie w środę, a my idziemy jeszcze dalej i mam nadzieję, że pamiętam o wszystkich rzeczach, o których chciałam Wam wspomnieć. Pamiętajcie, jeżeli macie tulipany w donicach i one są gdzieś przy domu, pamiętajcie o tym, żeby je podlewać. Teraz, kiedy już wychodzą, możecie je wystawić jak najbardziej nasłonecznione miejsce, żeby one już sobie rosły. Jeżeli macie jakiekolwiek rośliny w donicach przy ścianie domu, a może macie w szklarni albo gdzieś przechowywaliście, gdzie mogą być przesuszone, pamiętajcie o podlewaniu. Teraz, kiedy rośliny ruszają, naprawdę można je szybko brakiem wody zabić. Dużo bardziej właśnie niedobór wody lub nadmiar wody roślinom szkodzi niż to, że je na przykład przytniemy. Także o tym trzeba pamiętać. Jak już używamy wody, to też warto pamiętać o tym, że to jest czas mycia tarasów, wiecie, daszków. Nas to czeka w przyszłym tygodniu. Liczę na to, że już pół tarasu mam tak wysprzątane. Jest naprawdę fajnie, można usiąść z kawą, a druga połowa czeka, bo deski są po prostu zieloniutkie, jak wszystko w tym roku. Cały dach, wszystko jest omszone po prostu przez tę wilgotną właśnie zimę. Czeka mnie jeszcze mycie drugiej małej szklarni. No i oczywiście, słuchajcie, dekoracje. W marcu można już kupować bratki, prymule, można robić piękne donice, żeby już nas te pierwsze kwiaty cieszyły. Jeżeli macie przyspieszane kwiaty cebulowe w domu i one już przekwitły, obcinamy tylko kwiaty i te rośliny można też wsadzić gdzieś na rabaty, żeby cieszyły nas w przyszłym roku.
Mam nadzieję, że powiedziałam o wszystkich pracach. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzach. Na pewno o czymś zapomniałam. Na pewno tych prac jest bardzo dużo, ale jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzu. No i co, ruszamy. Słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiaj byłam w stanie popchnąć trochę energii w Waszym kierunku. Wypiłam dwie kawy przed tym <laughs> wideo, żeby tej energii mieć dużo, bo ostatnie dni spędziłam po 5-7 godzin na kolanach, czyszcząc rabaty i taka trochę jestem, moja bateria jest lekko wyczerpana, ale mam nadzieję, że trochę energii w Waszą stronę posyłam, a Wy poślijcie mi trochę, żebyśmy wszyscy dali radę te nasze ogrody przygotować na wiosnę. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, zostawcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, wciśnięciu dzwonka i widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Pa!